Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjęła Anna Szczepłek, tym razem w roli propagatorki gotowania wśród najmłodszych mieszkańców powiatu legionowskiego. Witam Panią.
Witam. Witam bardzo serdecznie.
To prawda, Pani Anno, że wszystkie dzieci uwielbiają gotować?
Myślę, że absolutnie wszystkie. To są chyba wyjątki, takie dzieci, które nie lubiłyby tam powęszyć w kuchni, pomóc. Zauważyłam, że dzieci bardzo lubią mieszać, kroić. Rwą się po, przede wszystkim do tego, czego rodzice nie pozwalają im robić, czyli lubią rozwalać w kuchni, lubią sięgać po nóż i myślę, że warto pomyśleć o tym, żeby im to jednak umożliwić.
I naprawdę wystarczy otworzyć tylko drzwi do kuchni, aby ta pasja gotowania ich wciągnęła?
No, przetestowałam to na własnych... Myślę, że zdecydowanie tak. Przetestowałam to na własnych dzieciach, na dzieciakach moich znajomych. Teraz wspólnie tutaj z dziećmi z Legionowa co tydzień doświadczamy tego, że wystarczy dzieciom tak naprawdę pokazać pewne możliwości, powiedzieć, tu jest jabłko, trzeba je obrać, tu jest mąka, wbij tam jajko i wymieszaj, i te dzieciaki naprawdę z ogromną radością zabierają się za gotowanie i naprawdę mają przy tym mnóstwo, mnóstwo frajdy.
I stąd właśnie pomysł pierwszej w powiecie legionowskim, niedługo pewnie w pierwszej w Polsce Akademii Małego Smakosza.
Pierwszej w Polsce Akademii Małego Smakosza na pewno, ale szkoły gotowania w Polsce już istnieją dla dzieci. Natomiast pomysł się zrodził przede wszystkim z, z mojej miłości do dzieci i z pasji do gotowania, bo ja już od wielu lat uwielbiam gotować. Zaraziłam się pasją do gotowania w momencie, kiedy udało mi się w czasach studenckich wyjechać z Polski. Trafiłam do Francji, gdzie mieszkałam kilka lat i to tak naprawdę y, zmieniło moje spojrzenie na kuchnię, na jedzenie, na żywienie, ponieważ y, mam wrażenie, że Polacy ciągle jeszcze y, żywią się, bo muszą, a Francuzi y, jedzą, bo kochają po prostu jeść. Mają fantastyczną kuchnię y, i tam y, odkryłam, że gotowanie może być niesamowicie przyjemne, tak samo jak bardzo przyjemne jest dobre jedzenie.
Patronem merytorycznym Akademii został Daniel Twardo, szef kuchni, członek Stowarzyszenia Szefów Kuchni, czyli człowiek, który o gotowaniu wie praktycznie wszystko.
Zgadza się, pan Daniel sam zaproponował mi tę współpracę, jestem z tego niezwykle dumna, bo dla mnie to jest ogromny autorytet, jeżeli chodzi o kulinarię, o gotowanie. Dzięki temu, że pan Daniel czuwa nad nami, konsultujemy z nim nasze przepisy, doradza nam, jak z dziećmi pewne rzeczy przeprowadzić. To jest bardzo, bardzo cenna pomoc.
Pierwsze spotkanie za nami, używam liczby mnogiej, bo również byliśmy na tym spotkaniu z kamerą, co zresztą widać na zdjęciach.
Mhm.
Ba, nawet drylowaliśmy razem gruszkę do przepysznej, owocowej, owocowej, owocowej...
Tak, i wiem, że ktoś bardzo lubi wylizywać miski po czekoladzie, panie redaktorze.
Dobrze, przyznaję się, to ja.
Spotkanie było udane? Jest zainteresowanie Akademią?
Spotka- To, to spotkanie było bardzo udane, tak jak już kolejne dwa, które się po nim odbyły, bo już mamy za sobą dwa, dwa razy zajęcia z dziećmi. To zainteresowanie jest, myślę, spore i, i powoli buduje się ta nasza akademia. Mamy coraz więcej chętnych i bardzo się z tego cieszę. Na razie te zajęcia mamy tylko jeden dzień w tygodniu, ale jeżeli będzie więcej chętnych, to na pewno będzie tego troszkę więcej.
A jak będą wyglądały te zajęcia w Akademii Małego Smakosza? Podobnie jak na tym pierwszym spotkaniu?
Dokładnie tak. Na tym pierwszym spotkaniu było też sporo dorosłych, którzy byli zaintrygowani formułą.
No właśnie o to też chciałem zapytać, czy dorośli biorą udział w gotowaniu, czy...
Jeśli jest taka potrzeba, dorośli uczestniczą w zajęciach. Mam na zajęciach dziewczynkę, która ma niecałe cztery lata i ona lubi, kiedy mama jest przynajmniej blisko. Więc jeżeli mama może zostać na zajęciach i chce, to oczywiście siedzi blisko i w razie potrzeby przytuli naszą studentkę. Ewentualnie coś pomoże, jeśli jest taka potrzeba. Ale mam też dzieciaki, które po prostu dają buziaka mamie i biegną do stołu i potem się tylko chwalą mamie, co wspaniałego dzisiaj zrobiły.
Wspomniała Pani o czterolatce. W jakim zatem wieku można przyprowadzać dzieci na zajęcia?
Założyłam, że grupa młodsza to będą dzieci od czterech lat. Natomiast mam w Akademii w tej chwili dzieci troszeczkę młodsze i one no właśnie potrzebują wsparcia rodziców. Rozważam też możliwość utworzenia takich zajęć, które będą dla mamy z dzieckiem. Wtedy mogą być to absolutnie maluszki i warto, żeby te maluszki z mamą zainteresowały się gotowaniem, mieszaniem jedzenia. Na początku jest to oczywiście zabawa, ale to jest zabawa, która prowadzi do odkrywania smaków, do poszerzania zainteresowań tak naprawdę, do tego, żeby dziecko w ogóle chciało sięgnąć po jedzenie, po zdrowe jedzenie, bo takie są założenia mojej akademii.
A czego, Pani Anno, można się nauczyć przez wspólne gotowanie? Oczywiście poza gotowaniem.
Och, mnóstwo rzeczy można się nauczyć. Można się nauczyć współ...
Dlaczego to jest takie ważne w tej całej zabawie?
To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, ponieważ tam dzieci muszą po pierwsze współpracować ze sobą, po drugie uczą się organizacji czasu pracy, tak? Mamy jakiś założony plan do wykonania i dzieci robią wszystko, żeby ten plan wykonać. Oprócz tego dzieci uczą się, no właśnie, odkrywania nowych smaków, uczą się, jak je łączyć, no czyli mówimy tutaj o gotowaniu, ale uczą się o kulturze też innych krajów, ponieważ jeżeli przygotowujemy danie z kuchni na przykład francuskiej, zawsze opowiadamy o tym, no właśnie, o tym, jaka ta kultura jest, jak wygląda akurat przygotowanie tego typu dań, jakie przyprawy, czy zioła, czy warzywa dominują w danej kuchni. To było na pierwszych naszych zajęciach, kiedy dzieci robiły szaszłyk warzywny, tęczowy szaszłyk. Była to ratatuja na patyku, a ratatuja to danie francuskie, bardzo aromatyczne, pochodzi z Prowansji, używa się tam wielu ziół i to już była okazja, żeby troszeczkę się o tej kulturze francuskiej dowiedzieć. Także jest, jest myślę, bardzo wiele aspektów takiego wspólnego gotowania. Nie mówiąc o tym, co jest bardzo ważne i dla rodziców to może być najważniejsze, że dziecko, które samo coś przygotuje do jedzenia, najchętniej je potem zje.
Miałam taki przykład na ostatnich zajęciach.
Czyli to jest odezwa dla niejadków.
<laughs> To jest odezwa dla niejadków.
Zresztą jedno z haseł, które znalazłem u Państwa na stronie, to jest, że gotowanie to bułka z masłem.
Bo to gotowanie to nie jest aż taka trudna sprawa. I jak...
Czyli potrawa dla niejadka.
<laughs> Potrawa dla niejadka. <laughs> Może być też bułka moczona w herbacie, tak? To też jest albo posmarowana <laughs> no, nożem, dokładnie.
Też może, albo posmarowana nożem.
To nie jest aż takie bardzo trudne i warto, myślę, zacząć taką zabawę w kuchni z dziećmi od najmłodszych lat.
Gotowanie z maluchami to droga impreza? Ile takie warsztaty kosztują?
Takie warsztaty w mojej akademii do końca tego roku kosztują sto złotych miesięcznie, pojedyncze zajęcia trzydzieści złotych.
To teraz się ciśnie na usta pytanie, Pani Anno, kto do tego dopłaca?
I to jest...
Legionowskie firmy z branży kulinarnej pomagają, wspierają tę inicjatywę?
Mam rzeczywiście partnerów, którzy zobowiązali się troszeczkę mi pomóc. Nawiązałam współpracę i to za pośrednictwem pana Daniela Twardo z jedną firmą z Legionowa. Jest to Poezja Smaków, firma cateringowa, która będzie mi dostarczała produkty do, do naszych potraw. Tak samo jak hurtownia ryb Falco z Suwałk, która będzie nam dostarczała świeże ryby, więc myślę, że już niebawem będziemy mogli pokazać dzieciom nawet, jak się filetuje rybę.
I dzieci będą filetowały ryby?
No dzieci nie będą, ponieważ w mojej akademii dzieci nie dostają noża metalowego ostrego do ręki, dostają plastikowe, bezpieczne noże, ale ostre, na tyle ostre, że można nimi pokroić jabłko czy warzywa. Natomiast będą miały okazję zobaczyć, jak to się robi, bo to nie jest nic takiego trudnego, a na pewno będą mogły te ryby przygotować.
A, a spinacze do nosów przygotowane?
<laughs> To są świeże ryby. Hurtownia Falco dostarcza świeże ryby.
Akademia Małego Smakosza to nie tylko warsztaty, ale też specjalna oferta dla szkół i przedszkoli. Na czym ta współpraca będzie polegać?
Już za chwilę do szkół, przedszkoli, do żłobków trafi moja oferta na zajęcia dla dzieci, które są uczniami czy przedszkolakami, czy też żłobkowiczami, bo wiem, że i takie maluchy też mogą wspólnie się bawić przy gotowaniu. To jest oferta, która albo pozwala zaprosić dzieci do mnie, do, do naszego lokalu i tam niewielkie grupy mogą się spotkać i wspólnie pogotować pod naszym okiem, albo z taką ofertą możemy przyjechać do konkretnej placówki i tam zorganizować warsztaty kulinarne, oczywiście po ustaleniu najpierw, jakie są warunki w placówce i jak można te zajęcia przygotować, czym dysponuje szkoła, przedszkole, żłobek i co może nam udostępnić.
Jeżeli któryś z rodziców chciałoby przyprowadzić malucha na zajęcia, gdzie może znaleźć potrzebne informacje?
Mamy stronę internetową, prosto zapamiętać adres w w w kropka akademia małego smakosza kropka p l, pisana bez polskich znaków. Tam są wszystkie dane kontaktowe, jest mail do biura, jest telefon do mnie. Mamy też fanpage'a na Facebooku, gdzie zapraszam, można zobaczyć relacje z naszych zajęć, poczytać trochę ciekawostek. Zamieszczamy też przepisy, przynajmniej te, które są najbardziej sezonowe. Właśnie wczoraj pojawił się na stronie przepis na ciasteczka owsiane. Zapraszam serdecznie, bo one są bardzo pyszne i mogą zastąpić owsiankę na śniadanie.
Dziękuję Pani bardzo serdecznie za przyjście do studia. Dziś moim i Państwa gościem była Anna Szczepłek, szef Akademii Małego Smakosza.
Dziękuję serdecznie.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.